A ty to kto? No jak to kto? Twoje postanowienia noworoczne. Postanowienie noworoczne? Postanowienie noworoczne? Tak. Wiesz, takie cele, które sobie ustawiasz z każdym rokiem. Mówisz, że będziesz zdyscyplinowana, taka, śmaka, owaka, bla, bla, bla. Wiadomo, jak to wychodzi. Dlatego ja jestem tutaj, żeby cię przypilnować, żebyś je realizowała. Co? Nieco, tylko wstawaj, bo już mamy 5:01, a ustaliłaś sobie, że od nowego roku będziesz wstawać o godzinie 5 równo. Także raz, dwa, trzy, nie ma co tracić czasu. Przestań się tak gapić. Nie no, w takim tempie to ty to łóżko pościelisz w 2027 roku. Gratulacje. Już. Wow, niesamowite. 5:05, tyle ci to zajęło. A teraz czas na trening, bo już wystarczająco dużo czasu zmarnowałaś. Na matę. Widzę, że potrzeba ci motywacji. Oszalałaś? Raz! Co ty robisz? Dwa! Trzy! Jesteś jakaś nienormalna! Cztery! Pięć! Dobra, teraz przysiady. Teraz pajacyki. Okej, koniec już tego. Szczerze, mega żenujące, ale jeszcze nad tym popracujemy. Minęło już 20 minut, więc teraz leć się przebrać, umyj trochę i widzimy się na dole za 5 minut. Nie dłużej, nie krócej. Kapisz? Ile można? Marnujemy za dużo czasu, czego nie rozumiesz? Dobra, idź się teraz ubierz i wychodzisz na spacer. Biedny piesek czeka na spacerek, tak? Spójrz na niego, widzisz jak czeka?
No i co? No i idź na spacer. Wyznaczyłaś sobie na to pół godziny. No dobra, ale nie w takim mrozie. Błagam, a co ty taka w gorącej wodzie kąpana? Okej, wiesz co? Mam już dosyć tego twojego gadania. Wychodzę, wrócę za pół godziny. Aha, i nie zapomnij, że wyznaczyłaś sobie nowy cel, 10 tysięcy kroków dziennie, więc radzę ci wybrać jakąś dłuższą trasę. A co jak mi się nie uda? No jak to co? Wtedy każę ci biegać po schodach w górę i na dół, dopóki nie zrobisz 10 tysięcy kroków. Idź już, nie marnuj czasu i zagęszczaj ruchy. Widział ktoś mój serek?
Nie. Nie.
Dziwne, jestem pewna, że go tutaj zostawiłam. Bo zostawiłaś. Zabrałam go, bo twoja nowa dieta, którą sama wymyśliłaś, przypominam, nie dopuszcza takiej rzeczy. Wiesz, ile to ma cukru i innych dodatków? Oddaj. Oddaj! No oddaj! No, przygotowałam dla ciebie kanapkę z awokado i jajecznicę. To zdrowe i dobre. Nienawidzę awokado, a już tym bardziej jajecznicy. Fuj! Ojejku, ale mi szkoda ciebie, ojej. Tutaj są twoje książki. Dzisiaj masz zaplanowany polski na 3 godziny, także zabieraj się do roboty. No już. Aha. I twój telefon idzie w lockdown, żeby ci nie przeszkadzał. Dobra, skończyłam. Masz jakiś komentarz? Tak, jedno słowo. Bieżnia. Ej, no może nie przesadzaj. Powiedziałam przestań! Kurde! No już wystarczy. Ej, za dużo już!
Oszalałaś jeszcze 15 minut. Ja? Ja już mam serdecznie dosyć tych twoich zasad, wymysłów i innych takich rzeczy. Denerwujesz mnie i nie mam siły na żadną z tych rzeczy. Okej? Mam gdzieś te wszystkie postanowienia. Idę na dół. Czego szukamy? Tego. Nie możesz! Miało być zero słodyczy. Oddaj to. Nie obchodzi mnie to. Oddaj to. Oddawaj! Nie dam ci tego. Oddawaj to, powiedziałam! Nie. Nie oddam ci tego. Dawaj! Wiesz co? Nie. Ja już naprawdę nie mam siły na nic. Nie mam siły na gonienie cię, nie mam siły na jedzenie niczego i na te wszystkie durne postanowienia, tak jak już powiedziałam. Wiesz co, idę po prostu spać. Idę spać, bo jestem zmęczona po tym całym dniu! Nie wiem, po cholerę co roku robię te durne postanowienia. Te twoje książki dla rozrywki to sobie będziesz czytać w wakacje. A teraz czytaj lekturę. Okej, dobrze. Cicho.
Proszę, wypuść mnie, Hania, ty nie rozumiesz.
Przykro mi, ale musisz tam zostać.
To wydaje się takie trudne, ale potem jest coraz łatwiej. Przyzwyczajasz się do tej rutyny i już jest okej. No nie bądź taka, wypuść mnie.
Niestety, ale nie. Nie, wiesz co, przełożę po prostu te wszystkie postanowienia na przyszły rok. Na 2027. Wtedy cię stamtąd wyciągnę, okej? To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Bo mi nie. Już nie gadaj. Dobra. A Wy napiszcie w komentarzach, jakie macie postanowienia noworoczne, jeśli jakieś macie, no i jak Wam idzie ich realizowanie. Mam nadzieję, że lepiej niż mi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!